Witajcie. Dzisiaj będziemy sobie rozmawiać o cierpieniu. Także pamiętajcie, że nie ma zwycięstw i porażek, są tylko zwycięstwa i nauka. Nie ma porażek. Każda porażka, tak zwana ala w słowach porażka, jest tylko nauką. Nie wolno się poddawać, nie wolno ponieść nauki i poddać się od tej nauki. Dlatego nie wolno wypowiadać słowa porażka. Nie chcę mówić tym, bo porażka jest czymś, co, co, co może zaboleć albo coś, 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 co nie wyszło. A nie ma w życiu rzeczy, które nie wychodzą. W życiu są rzeczy, które nas albo wychodzą, albo nas czegoś uczą. Uczą nas, jak zrobić tak, żeby wyszło nam w końcu coś. Cały czas próbujemy. Także nie ma porażek, to jest tylko nauka. Jest zwycięstwo albo nauka. Poniesiona jakaś tam błąd popełniony, który trzeba naprawić i zaprowadzi nas do sukcesu. Zazwyczaj te błędy przysparzają nas o cierpienie. I to cierpienie jest niezbędnym elementem kluczowym do naszego rozwoju, do rozwoju naszej świadomości. Musimy cierpieć, niestety. Nie chcę używać słowa musimy, ale w tym przypadku można też powiedzieć powinniśmy. Jeżeli chcemy się rozwinąć, powinniśmy cierpieć. No, jest to nie jest no, masochistyczne stwierdzenie, ale nie jestem żadnym masochistą, nie lubię cierpienia, tylko wiem, że cierpienie przynosi doświadczenie, a doświadczenie przynosi zrozumienie. No i tak właśnie to sobie idzie. Cierpienie to najlepsze, najlepszy nauczyciel twój. I z każdego właśnie takiego przeżytego cierpienia wyciągamy jakieś wnioski. I te wnioski uczą nas, jak w przyszłości tych pewnych ruchów nie wykonywać lub wykonać, lub hartują nas, żeby te cierpienie, które cały czas otrzymujemy, żeby sprawiało nam coraz mniej tego bólu, żebyśmy umieli sobie radzić z tym. Także cierpienie jest nierozłącznym elementem w naszym rozwoju. Nie martwcie się, jeżeli wam jest źle i ciężko w tym danym momencie życia, ponieważ tak jest na waszej drodze przeznaczenia zakodowane, że macie cierpieć, żeby się rozwinąć. Tak właśnie nawet w księgach alchemicznych, starych księgach najstarszych alchemicznych, smok zamknięty w naczyniu, spalający się własnym ogniem, prezentuje przemianę. W alchemii przemianę koduje się znakiem smok, który spala się we własnym naczyniu. Czyli on właśnie doznaje cierpienia. On właśnie spala sam siebie i podczas tego cierpienia dochodzi do przemiany. Tu mamy na przykład w innej z książki z alchemii napisane, o, tu pokażemy Cztery rysuneczki i przeczytamy. W alchemii merkur-, merkurialny wąż pożera samego siebie w ognistej wodzie. Dokładnie tak jak niszczące emocje, które muszą same siebie wypalić. To znaczy, że cierpienie musi zostać przeżyte. Cierpienie musi zostać przeżyte, żebyśmy my mogli dalej rozwijać się. Śmierć ego. Śmierć ego to jest właśnie narodziny nowego człowieka. W każdym cierpieniu, jak wychodzi przemiana w cierpieniu, musimy zabić w sobie starego człowieka. Stare nasze ego. Jeżeli zabijemy, to narodzimy w sobie nową postać, nowego człowieka. Tak właśnie też oto powstał między innymi trójbieg, filozofia trójbiegu, którą prowadzę, którą lu-, uczę ludzi. Cel, rozwój, świadomość. Trzy rzeczy. Cel, rozwój, świadomość. I w każdym praktycznie aspekcie pokazuje się cierpienie, no bo żeby rozwinąć się, trzeba wykonać jakąś pracę i tą pracę, żeby przebyć, wykonać, no zazwyczaj cierpimy fizycznie lub psychicznie, nie dajemy rady, a, a, a chcemy, zmuszamy samych siebie, no i przy tym cierpimy i dzięki temu nabywamy doświadczenia i możemy komuś opowiedzieć o tym naszym przygodzie, historii, którą, którą zrobiliśmy. Świadomość nam potem rośnie dzięki temu, no ale ta świadomość też wiąże się czasami z cierpieniem, bo musimy zrozumieć w sobie czasami pewne fakty, których nie zmienimy. Jest narodziny, jest śmierć i to trzeba zaakceptować, zrozumieć to. Jeżeli zrozumiemy to, to przestaniemy mieć z tym problem po prostu, ponieważ będziemy wiedzieli, jak funkcjonuje świat i my się tylko do niego dostosowujemy. Nie zmienimy biegu Ziemi, no ona już istnieje od milionów lat i ona tak będzie sobie istnieć i jeżeli nauczymy się, jak funkcjonuje ta Ziemia, no to będziemy sobie z nią mogli razem współgrać. Dobra. I dlatego też jedni na przykład medytują trzydzieści lat, żeby dojść do jakiegoś zrozumienia, tam zamykają się w kaplicach, w jakichś dziwnych miejscach i medytują sobie po dwadzieścia, trzydzieści lat, czterdzieści, żeby dojść do zrozumienia. A inni wystarczy, że przecierpią przez rok, dwa, trzy i przez te trzy lata cierpienia, żeby przetrwać, żeby tylko nie pójść na łatwiznę, no żeby przetrwać, trzeba się rozwijać, uczyć. I można czasami przez trzy lata doznać takiego zrozumienia wewnątrz siebie, że przestaje cię denerwować to, co się dzieje po prostu dookoła, no bo rozumiesz to, że taki jest kolej rzeczy, taka jest kolej rzeczy. Matka Ziemia już z niejedną cywilizacją sobie poradziła, także i z naszą też sobie poradzi i nie ma co sobie zaprzątać głowy, że niszczymy, zanieczyszczamy teren i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście zanieczyszczamy, ale nie ma co z tego powodu płakać, tylko trzeba ludzi uświadamiać, że słuchajcie, jest tak i tak i tak, ale my nie zadręczamy się tymi rzeczami, ponieważ jeżeli przyjdzie taki czas, to ziemia się otworzy, spadniemy, zamknie się i będzie po problemie. Matka Ziemia dalej sobie będzie istnieć. Dwa tygodnie wystarczyły, teraz mieliśmy fajny przykład, jak w Holandii chyba, czy w Wenecji do kanałów zwierzęta wróciły. Ludzie przestali jeździć, pływać, łazić, ekonomii, wykonywać ekonomicznych ruchów dużo, ponieważ zostali przez sztuczny wirus powstrzymani i narodziła się znowu fauna i flora. Chociaż nie chciałbym mówić, nie chciałbym dzielić znowu zwierząt i roślin, fauna i flora. To są wszystko istoty. My jesteśmy wszyscy istotami, jesteśmy jednością, jedną wielką jednością. Nie powinno się dzielić znowu, znaczy nie powinno. Ja nie dzielę zwierząt i roślin na faunę i florę, tylko to są wszystko jedne wielkie istoty. Kamienie, wszystko to jesteśmy istotami, jesteśmy jednymi połączonymi, także o to chodzi. Czyli nie ma co się smucić z nieudanych prób, trzeba tylko wiedzieć, że to są nieudane próby. Nie smucimy się, że coś nam nie wyszło, ponieważ wiemy, że to tylko była kolejna próba, która przybliży nas do celu. Nie ma, tak jak mówiliśmy już na początku, nie ma porażek i zwycięstw, są tylko zwycięstwa i nauka przybyta, przybyte doświadczenie zdobyte, z którym wiąże się czasami też cierpienie. Także zwracajmy uwagę na to, co mówimy i kto do nas jak mówi, ponieważ słowa to są zaklęcia. Każde jedno słowo wibruje jakąś częstotliwością i one w nas, mimo czy chcemy, czy nie chcemy, one są i działają na naszą podświadomość, o której tak bardzo jeszcze mało wiemy w dzisiejszej cywilizacji, no ponieważ nie ma żadnych nauk, które roz-, rozwijają oficjalnie oczywiście w szkołach prowadzonych, które rozwinęłyby nasze świadomości mentalne i tak dalej. Mamy, zresztą każdy wie, o co chodzi w szkole, nie będziemy za dużo opowiadać. Ja sam na przykład yy, takich upadków rozwojowych i świadomościowych przeżyłem też sobie trzy w swoim życiu, które, no, które wpłynęły bardzo mocno na to, co właśnie robię i kiedyś nie przejmowałem się niczym, kiedyś sobie tam hulałem i żyłem jak król świata i kiedyś te życie króla świata odwróciło się w drugą stronę, ponieważ zachorowałem i miałem w sobie kilka dziur w ciele, w żołądku, w esicy, gdzieś z aktualnym krwawieniem leciało mi już górą i dołem krew, także już też składałem ręce do niebios i mówię, niech weźcie mnie, nie chcę się budzić, a że strach był chyba, jeszcze nie było tyle, no miękki był człowiek, żeby popełnić samobójstwo i przez to wszystko modlił się do nieistniejących rzeczy, żeby się tylko naprawić, naprawić. No i na szczęście, w nieszczęściu wszechświat sprzyjał jeszcze wtedy nade mną. Nadal sprzyja, ale sprzyjał, no wtedy nie wiedziałem, że nade mną sprzyja, a tak sprzyjał, że podesłał mi filmik, kolega mi jeden, akurat filmik Jerzy Zięby, gdzie, gdzie właśnie pokazywał, jak, jak yy, ukryte terapie, coś takiego. Na początku to było, ja tam nie reklamuję, nie chcę reklamować, nie przepadam, za, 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 nie znam, wiem, że teraz dużo ludzi tam neguje akurat działania Jerzego Zięby, ja nie wiem, nie znam, mi, mi, mi pomógł akurat, także jego to, co, to, co robił i w ciągu sześciu dni mm, zobaczyłem, że da się wyleczyć witaminą C, a nie jakimiś lekarstwami, które za miesiącami jadłem przez pół roku za siedemset złotych, dużo lekarstw niepotrzebnych.
Okazało się, że w pięć dni witaminą C mogę się wyleczyć, swój refluks przestał mnie boleć. Obudziłem się rano i mnie nic nie bolało, nie, nie szedłem się wyżygać, zwymiotować, tak jak zawsze co, co, codziennie wstawałem, to był mój proces. Codziennie rano przez pół roku wstawałem i szedłem zwymiotować i tak do siedemnastej non stop co jakiś czas, ponieważ tak było wszystko rozwalone. Po sześciu dniach witaminy C, jedzenia, aplikowania, ja wstałem rano i mnie nic nie boli. Nie idę zwymiotować. Zacząłem chodzić, biegać, skakać, opowiadać, budzić młodą o szóstej przed robotą. Zobacz, ja jem. Zacząłem jeść. I tak po tym pierwszym upadku zdrowotnym doszło do mnie zrozumienie, że po tym cierpieniu, które przecierpiałem, że jest inaczej niż to wszystko, ale na szczęście byłem, tak jak mówiłem, za miękki, żeby opuścić ten świat i miałem drugą jeszcze motywację w moim życiu, bo synek mi się urodził i nie chciałem go też zostawiać samego. No więc miałem motywację, żeby się ogarnąć. Tak więc wróciłem tym cierpieniem na swoje drogi, ale wiem, że to cierpienie właśnie spowodowało to, że naszła, na, na, nastała ta zmiana, ta alchemiczna zmiana. I to był właśnie mój pierwszy upadek, gdzie zrozumiałem, że jest inaczej na świecie. I to było cierpienie fizyczne z psychicznym, ponieważ ciało moje było już wykręcone, a jeszcze w głowie nie mogłem sobie tego uświadomić, że jak nas wszyscy oszukują, tak zostałem oszukany tyle lat, tyle tam, nie mogłem tego zrozumieć, nie mogłem sobie tego, a czułem wewnętrznie od zawsze, że jest inaczej na tym świecie, dlatego też pewnie poszliśmy w stronę imprez i nie imprez i tak to wszystko potem się potoczyło z organizmem, ponieważ zawsze wolałem wyciszać sumienie jakimiś używkami czy innymi rzeczami, żeby sobie jakoś tam pomóc. I to były właśnie moje pierwsze. Później zacząłem od tego wszystkiego, doszło do mnie, pobudka to była, to był upadek pobudki. I wydawało mi się, że zacząłem czytać, znaczy wydawało mi się, zacząłem czytać wszędzie wszystkie różne ciekawe rzeczy związane z właśnie rozwojem duchowym, ze zdrowiem, z Z W E, wszędzie, chwytałem się wszystkiego. I w bardzo krótki okres czasu bardzo wiele rzeczy się nauczyłem. Po dwóch latach gdzieś wydawało mi się znowu, że jestem już jakiś tam super oświecony, nauczony i chodziłem, opowiadałem różne ciekawe rzeczy, ale sam popełniałem jeszcze wiele tych samych błędów, których chciałem innych uczyć. I także, żeby później doszedłem do wniosku, że żeby innych rozpalać, to trzeba samemu płonąć, ale nim do tego doszedłem, to przeżyłem drugi upadek. Wszędzie opowiadałem, jak się właśnie dbać o zdrowie i tak dalej, a cały czas papierosy palone i ćmiki i tak dalej, aż na końcu to hipokryctwo na tyle nie mogło pozwolić, plus kilka dodatkowych akurat czynników, ponieważ chciałem się bawić tam z duchami, z jakimiś na jakichś no można powiedzieć, wymiarach, z którymi w ogóle nie miałem aż tak do, do, do czynienia i umiejętności. No i spotkała mnie tam ciekawa przygoda, płuco mi się zapadło, generalnie cztery centymetry na strzał, gdzie to musi być jakieś yy, fizyczne obrażenie, żeby się taka, taka dziura zrobiła, a u mnie się to zrobiło psychicznie, nagle mentalnie, nagle poczułem ucisk, okazało się w szpitalu, że, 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 że mam tam taką wielką dziurę i to był mój drugi upadek fizyczno-psychiczny, ponieważ fizycznie dwa tygodnie szpitale, po, po, po wtykany, nie mogłem się ruszać, nic, a w środku cały czas cierpiałem na swoje myśli. Mówię, czemu ja jestem taki głupi? Czemu wydawało mi się jedno, a cały czas robiłem coś innego i czemu byłem takim hipokrytą? Mimo że już się obudziłem dwa lata temu i przestałem, rzuciłem wszystko, przestałem kłamać nawet, bo stwierdziłem sobie, że kłamstwo to chamstwo, pozdro ziółek. Także mm, wiele sobie zabrałem, wiele, wiele sobie jakichś tam, nie wiem, wyzwań zrobiłem, żeby tylko siebie wzmacniać. No i te wyzwania spowodowały to, że moje ego tylko się wzrastało zamiast wyciszać, ponieważ byłem coraz lepszy, coraz lepszy w swoich umiejętnościach i zaczęło te moje umiejętności wyprzedzać mnie. Opowiadałem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ego moje wzrosło. Także to był mój drugi upadek fizyczno-psychiczny, gdzie doznałem takich cierpienia, gdzie cierpienie spowodowało to, że znowu rozwinąłem się o krok dalej i tak dalej. I tym cierpieniem musimy cierpieć. Nie jest to masochistyczne stwierdzenie, nie chcę, żeby ludzie myśleli, że jestem masochistą, ale lubię doświadczać, lubię generalnie podejmować ciężkie wyzwania, ponieważ wiem, że mnie uczą i że mnie szlifują mój charakter i moje umiejętności. Także prawdziwy mistrz uczy nie mówiąc, dlatego dużo ruchów trzeba wykonywać, a mało filmików robić i mało opowiadać. Więcej lepiej działać niż opowiadać. Trzeci upadek miałem niedawno, a to bardziej już tylko psychiczny, ponieważ też wydawało mi się, że doszło do mnie zrozumienie, a najpierw doszło pobudka, później doszło do mnie zrozumienie i wydawało mi się, że już rozumiem. No i trzeci upadek było potwierdzeniem, że tylko wydawało mi się, że coś rozumiem. Ale to jest też yy, historia na całkiem inny filmik, albo nie na filmik, bo filmików o tych historiach nie będę robił, bo to są długie, długie i skomplikowane historie, nie do opowiedzenia na filmik, ponieważ zbyt wiele pytań by powstawało, których teraz nie jestem w stanie wyprzedzić i odpowiedzieć na wszystkie pytania związane z tymi, które by pewnie powstały pod tym filmikiem i trzeba by było robić miliard następnych. Na naszych spotkaniach, które teraz organizujemy cyklicznie, co dwa tygodnie, co miesiąc, w różnych województwach, nie tylko wielkopolskim, ponieważ rozprzestrzeniamy się już na całą Polskę i będziemy sobie Na takich spotkaniach chętnie wszystkim wszystko będę opowiadał, jak, co, gdzie, z czym. Mogę tylko polecić. <laughs> Polecam serdecznie cierpienie. Mino mada F. Nie poddawajcie się, walczcie o swoje, nie dajcie sobie wmówić, że jest inaczej właśnie. Nie wolno się poddawać. Zawsze w drodze do celu jest taka drabinka, któryś szczebelek albo kilka szczebelków jest złamanych i dochodzimy do momentu, widzimy złamany szczebelek. To nie jest miejsce, żeby zawrócić, tylko to jest miejsce, żeby naprawić ten szczebelek, żeby teraz wykonać trochę pracy, przecierpieć trochę przy tym złamanym szczebelku, naprawić go i iść dalej. Tak to wygląda. Tak to powinno wyglądać. Tak to już u mnie wygląda i z mojego punktu widzenia mogę Wam powiedzieć, że naprawdę to działa. Naprawdę trzeba, nie ma nic w życiu za darmo. Energia za energię. Jeżeli coś chcemy otrzymać, to coś trzeba włożyć. Żeby wyjąć, trzeba włożyć. To, to jest najstarsze prawo i pradawna prawda wszystkich istot świata. Także trzeba szukać sposobu. Tak jest. Jeżeli nie, nie potrafimy sobie z czymś poradzić, to znaczy, że jeszcze nie znaleźliśmy na to sposobu. I trzeba kombinować, szukać sposobu. Całe nasze życie zależy od naszego podejścia. Czyli jeżeli zawsze wydawało nam się, że coś przynosi nam cierpienie, to coś, to teraz weźmy sobie to, pod, spójrzmy na to tak, że to przynosi nam doświadczenie, nie cierpienie. Doświadcza nas to. To nie jest ból, który ach, znowu nam będzie źle, znowu nie. To jest znowu nauka dla nas, że dzięki temu urośniemy tylko w jeszcze więcej siły. Nie martwcie się, że cierpicie, bo to znaczy, że doświadczacie się wtedy. Najlepsze cierpienie przez poświęcenie to najlepsze doświadczenie. Bądźcie dla innych mili, uprzejmi i zabijajcie w sobie ego. Każda jedna rzecz, która pozwoli wam, że przecierpicie, na przykład wydacie komuś swoją ulubioną rzecz, wydawać to się będzie cierpiące, że jak mogę się pozbyć, no to właśnie to jest najlepsza nauka, pokonanie w sobie swojego ego. Wtedy cierpimy i tak nam się rozwija nasza świadomość. Polecam Mino mada F. Zdróweczka.